W małej kolorowej wiosce pośród zielonych łąk i szumiących drzew mieszkała mała dziewczynka o imieniu Zosia. Była bardzo radosna i zawsze uśmiechnięta. Uwielbiała pomagać innym. Podlewała kwiaty starszej sąsiadki, dzieliła się zabawkami z młodszym bratem i pocieszała przyjaciół, gdy byli smutni. Pewnego dnia podczas spaceru po lesie Zosia zauważyła mały, zwiędły kwiatek. Jego płatki były suche, a listki smutno zwisały. Och, biedny kwiatuszku, powiedziała Zosia, może potrzebujesz wody? Dziewczynka wyjęła z plecaka małą buteleczkę i delikatnie polała kwiatek wodą. Potem otuliła go odrobiną ziemi, żeby był silniejszy. Teraz na pewno poczujesz się lepiej, uśmiechnęła się i pobiegła do domu. Następnego dnia wróciła w to samo miejsce i nie mogła uwierzyć własnym oczom. Kwiat, który wyglądał na zupełnie zwiędły, teraz był piękny i lśniący. Co więcej, jego środek świecił złotym blaskiem. Gdy Zosia się nachyliła, usłyszała cichy głosik. Dziękuję, Zosiu. Dzięki twojej dobroci odzyskałem siłę. Teraz chcę ci się odwdzięczyć. Nagle z kwiatu wyleciały złote iskierki i otoczyły Zosię ciepłym światłem. Dziewczynka poczuła, jak w jej sercu robi się jeszcze cieplej i radośniej niż zwykle. Od tego dnia wszystko, co robiła dobrego, wracało do niej ze zdwojoną siłą. Gdy podzieliła się kanapką z kolegą, innego dnia ktoś podarował jej pyszną czekoladkę. Gdy pomogła mamie sprzątać, potem znalazła na łące piękne, kolorowe kamyczki. Zosia nauczyła się ważnej rzeczy. Dobro zawsze wraca. I od tamtej pory nigdy nie przestała pomagać innym, wiedząc, że każdy dobry uczynek sprawia, że świat staje się piękniejszy.
Od tamtej pory Zosia nigdy nie przestała pomagać innym. Wiedziała, że każdy dobry uczynek sprawia, że świat staje się piękniejszy. I wiesz co? Ty też możesz być jak Zosia. Jeśli jesteś miły dla innych, oni również będą dobrzy dla ciebie. Kiedy pomagasz, sprawiasz, że świat staje się lepszym miejscem. Pomyśl o tym, kiedy się uśmiechasz, inni też zaczynają się uśmiechać. Gdy pomagasz przyjacielowi, on później pomoże tobie. Tak działa magia dobroci. Więc jeśli chcesz, by świat wokół ciebie był pełen radości i życzliwości, zacznij od siebie. A jeśli podobała ci się ta bajka i chcesz usłyszeć więcej takich opowieści, zostaw subskrypcję i dołącz do naszej społeczności, gdzie bajki uczą i pomagają.